Gogle spawalnicze marki Magnum, model RG30 LCD. Produkt bardzo uniwersalny, dlatego że przeznaczony do ochrony oczu i twarzy w trakcie spawania i cięcia. Podwójny zakres regulacji zaciemnienia 9-13 stosowany przy spawaniu, 5-8 przy cięciu, np. plazmą. Wysoka klasa optyczna, 3 jedynki. Latarka służąca do oświetlenia obszaru roboczego, jak również zdejmowana osłona twarzy. Gogle od środka, tutaj w tej części, która przylega do twarzy, posiadają taką bardzo miękką gumę. Ona bardzo wygodnie leży na twarzy i dosyć szczelnie. Aby oddzielić gogle od osłony twarzy, należy odpiąć zaczepy, które się znajdują z tej strony. Tutaj mamy blokadę zaczepów, a tutaj są zaczepy główne. Tą blokadę trzeba delikatnie odgiąć i wysunąć zaczep główny z jednej i z drugiej strony. O, i teraz wyciągamy. Z drugiej strony się już nam odczepiają same i gogle są gotowe. A teraz taka mała ciekawostka. Latarka, która jest w zestawie, jest ładowana poprzez kabel USB, ma wbudowaną baterię. Mamy w komplecie kabelek. Latarkę tam możemy wykorzystać dzięki dołączonemu paskowi jako zwykłą czołówkę.